Co to było? The Nightman came. Co to było? Save. Yeah! Na drugim zapisie zapiszmy, jakby coś miało spartaczyć, nie wiem. Możemy obczaić w ten sposób więcej rzeczy. Co to było? Witaj, Phone Guy! Witaj, sportny pracowniku, dzisiaj jest wielki dzień, wiesz? Um, um, wczoraj widziałem rzeczy nie do opisania. Nie, rzeczy nie do opisania zdarzą się dzisiaj. Tak prawdę mówiąc. E, nie słyszałeś, pracowniku? Mówiłem wczoraj kilka razy, że dzisiaj jest wielkie otwarcie. E, wczoraj był tylko próbny test. Em, dzisiaj jest prawdziwe, wielkie otwarcie. Otwieramy nasze party za kilka minut. Um, Okej, więc co mam robić? To właśnie lub chciałem usłyszeć. Tutaj w, w pizzerii Freddy'ego um, we much prefer I like working in... Aha. Um, preferujemy mówienie e, lubię pracować w spoconych, sprężynowych kostiumach niż krzyczenie och moje płuca, pozywam. E, dzisiaj jest wielki dzień, dobra, dobra, no bo powtarzasz to czterdzieści raz. Idź włóż kostium niedźwiedzia. Zobaczysz dzisiaj pewnie wiele nowych twarzy, zanim będziesz kontynuował, idę otworzyć sklep. <laughs> Dzieciaki ze zdjęć stokowych. W pizzeria Freddy'ego Fazbendera numer pięćdziesiąt jeden została oficjalnie otwarta. <laughs> Jezu. Jesus, Jeebus hacking Christo, kiddies, calm down! Mój Boże, co tu się dzieje? One dalej krzyczą! Załóż kostium maskotki najszybciej jak dasz radę. Dave.
Why, hello there, old sport.
Na to czekałem. Cześć! Oh, oh no. Well, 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 look who it is! Albo, oh shit, what up, Dave?
Oh shit, what up, old sport?
<laughs>
Welcome back, old sport. I didn't expect you to come back.
Witaj z powrotem, nie spodziewałem się, że będziesz zamierzał wrócić.
So, Mister I can't kill the kids because I'm a big nerd.
Więc, panie, nie zabiję dzieci, ponieważ jestem dużym nerdem.
I have to say, old sport. Seeing you dish phony like that, you could have been real useful to me. I haven't forgotten how you screwed me over and tried to fuck up my plans, old sport. You think I'm playing games?
O, niedobrze. N- nie, nie zapomniałem, jak próbowałeś mnie schrzanić i spieprzyć moje plany, Old Sport. E, myślisz, że to ja pogrywam w jakieś gierki?
It will go down again, old sport.
Znowu się zdarzy wiele gówna.
Believe me, it will go down. Make sure you know which side you're on this time.
Tym razem upewnij się, po której jesteś stronie. A gdyby tak teraz nie robić The Happiest Day, gdyby teraz pójść full purple. Tak zrobię.
See, old sport, I want to offer you immortality.
O, widzisz, chcę ci zapewnić nieśmiertelność. Continue. Nie, slow down, immortality.
Yes, old sport, immortality. This old chain doesn't have much time left. The constant string of murders, the things, can be over in the Midwest out competing Freddy's.
Ciągłe morderstwa i fowanie.
Freddy's is one last incident away from being shut down forever. I say that it's time to destroy Freddy Fazbear's.
Pozostał jeden incydent od tego, aby pizzeria Freddy'ego została zamknięta na zawsze. Czas, aby ją zniszczyć.
No matter what, we're still on contract. We can't leave, old sport.
Nieważne, co się stanie, dalej ma jesteśmy wpisani w kontrakt, nie możemy odejść. A, czyli dlatego Dave zawsze wraca, bo został podpisany mimo tego, że mordował i tak dalej, to dalej go obowiązuje kontrakt. To ma sens. Znaczy, no nie ma sensu, ale w tej grze to ma sens jakiś, tak? Co mnie powstrzymuje przed wyjściem stąd?
You legally can't. The fuzzle gets yet. Of course, if there is no more Freddy's, we're free, old sport.
Idzie, idziemy razem. Jest, teraz jesteśmy ziomkami.
To kill the bear, we don't have to destroy it. We merely have to slit its throat.
Zabić niedźwiedzia nie musimy go niszczyć. Wystarczy, że podrżniemy mu gardło. Eee, co sugerujesz?
Straight to the point. I like that.
No, prosto do, do sedna. To lubię.
Basically, I have the ultimate scheme in mind. I call it Aubergine Man's Handy Dandy Three-Step Plan.
<laughs> Aubergine Man's Handy Dandy Free Step Plan. Czyli trzyetapowy plan e, Abu... Au... Jak to przetłumaczyć? Aubergine. Bakłażan to jest. I fioletowy. Okej, czyli to jest odcień fioletowego. To tego nie wiedziałem. Yy, więc to jest trzystopniowy plan yy, mądralińskiego fioletowego, tak? Coś takiego?
The plan is foolproof, but I need a lackey to help me pull off some of the dirty work.
Plan jest durnie odporny, ale potrzebuje kogoś do wykonania brudnej roboty.
Step one involves one of us luring five kids to the safe room using a fucking bear suit.
Krok pierwszy yy, to zapędzenie pięciu dzieciaków do safe roomu, używając pieprzonego stroju niedźwiedzia.
That one of us is you.
Tym jednym z nas jesteś ty.
So, what do you say, old sport? You in?
Więc co ty na to? Wchodzisz? Kiddie strangling? Yeah, sure. What, why not?
I knew I could count on you, old sport. I'll help you get suited up. There. You look fantastic, old sport.
Dzięki, dzięki, już mi tak nie, nie, nie słość, bo no. Bo tak. Thanks, bye!
Go out there and start luring kiddies.
<laughs> Wychodź i zacznij zapędzać dzieciaki.
I'll follow you out.
Wyjdę za tobą. Może być. Cześć! Oh shit, what up, kiddins? Powinniście iść ze mną do safe roomu.
Hello there, old sport. Have you abducted them yet?
E, witaj, Old Sport, czy już je porwałeś? Nie, właśnie zamierzałem to zrobić.
Okay, okay. I was just asking.
Tylko pytałem, spokojnie.
How about now?
A, a, a teraz? E, stary, sprawiam, że to jest cięższe niż powinno być.
Fine, fine, I get it.
Spoko, spoko, rozumiem. Wróci jeszcze.
I'm really enjoying our time together, old sport.
<laughs> Naprawdę, uwielbiam spędzać z tobą czas.
Jesteś najgorszym przyjacielem ever.
Jeez, fine. We'll just do it together.
Spoko, zrobimy to po prostu razem.
Follow us, kids. I'm totally not a child murderer.
<laughs> Chodźcie za nami, wcale nie jestem mordercą dzieci. Kocham dzieci. Jakie złe zło. Co tu się odwala? Źle poczyniliście, idąc za nami, dzieciaki. Dave, czyń honory. Dave tego nie zrobi, prawda?
Sorry, kids. First rule of Freddy's in life in general. Don't trust adults who spend all day dressed in fucking animal costumes.
<laughs> Wybaczcie, dzieciaki, pierwsza zasada Freddy'ego i w ogóle pierwsza zasada życia. Nie ufajcie dorosłym, którzy spędzają cały dzień ubrani w pieprzone kostiumy zwierzaków. To prawda. I po tym dniu nic się nie dzieje, prawda? Bo, bo to są tylko dwie, dwie noce w tej wersji. Ale, ale coś musi być tutaj. A-au. Świetna robota, pracowniku. Wielkie otwarcie było masywnym sukcesem. Były masy dzieci wszędzie. Było lepiej niż kiedykolwiek. Tak sądzę. Jest tylko jedna mała rzecz, o którą chciałbym cię zapytać. Kilku rodziców miało problem ze znalezieniem swoich dzieci, zanim zamykaliśmy. Chciałem im wyjaśnić, że prawdopodobnie nie ma potrzeby się martwić, że ich dzieci są w jak najlepszym stanie i wszystko jest okej. Po prostu się gdzieś oddaliły, ale... Pracowniku, jeżeli widziałeś cokolwiek dziwnego podczas prac, podczas godzin pracy, powiedziałbyś mi, prawda? Dzwoni Dave, prawda?
Thanks for the help, old sport. Come see me in the safe room tomorrow. Stick with me, old sport.
Ja pierdolę.
I'm gonna make you a star.
Ja pierdolę, co? Czy ty właśnie odebrałeś telefon podczas spotkania? Kto to był? Kto właśnie do ciebie zadzwonił? Co to był za nowojorski akcent? Czy on nazwał cię Old Sport? Czy to był Dave? Nie powinieneś się zadawać z tym kolesiem. Dave jest złym jajem. Whatever you say, sir. Dobrze, dobrze. Eee, zobaczymy się jutro. Przypał! Dzisiaj był interesujący dzień. Ty i Dave zamordowaliście kilku dzieci. Eee, powiedział, że chce zobaczyć się z tobą w safe roomie po coś. Ciekawe, o co mu chodzi. Co się stało, to się stało. Pożegnałeś się z Fawneyem, z Fawneyem i wyszedłeś. Czas iść do domu. Słyszysz to? Teraz jest jakaś noc czy coś. Follow the noise. Wychodzi z ogromnego prezentu. Ciekawe, co jest wewnątrz. Słyszałeś to? Co to było? Zły wybór, Old Sport. Bardzo zły wybór. Zobaczymy się później. Nie będziesz stał pomiędzy nami najszczęśliwszym dniem. Odpierdol się, plastikowa głowo. Czas iść, Old Sport. Jutro jest inny dzień. Co się odpierdziela? Daj prezenty. Uwielbiam ten dźwięk. Daj życie. Wow! Tu jedno z zamordowanych dzieci w safe roomie. To nie, to nie świadczy o niczym dobrym. Czy w sumie no zamordowaliśmy ich pięcioro, więc powinny wszystkie tam być. Co one porozrzucane tak po tej pizzerii? Coś jest nie tak. Hej, o trash pile. Możemy do ciebie wbić? O, do ciebie też można, okej.
Będzie problem ze znalezieniem ich wszystkich. Do Balloon Boya nie potrzeba. Też. Ciwa, a nie rozumiem, za dużo tego jest coś. Czy to już wszystko? To już wszystko. Wystarczyło. Myślałem, że Bonniego jeszcze nie, nie napchaliśmy dzieciakami. Zapisz. Na trzecim. Well. To koniec buildu numer jeden. Dzięki za, za grę w Dayshift at Freddy's dwa. Więcej będzie niebawem, więc stay tuned. Ej, kurde! Kurde! Ta gra jest wciągająca i to bardzo, tylko mi smutne, że... To jest mega smutne, że ta gra nie jest jeszcze skończona, że, że tak sobie podejmujesz kilka decyzji, będziesz przechodzić o, kilka razy grę całą i ogarniesz coś, a potem i tak... E, nie dokończysz tego. Jakąkolwiek decyzję nie podejmiesz, to nie dowiesz się niczego. Musimy poczekać na całą... Też czuję niedosyt po tym demie. Strasznie. Tutaj nie ma żadnego zakończenia i cokolwiek nie zrobimy, to i tak ta decyzja nigdzie nas nie poprowadzi, bo nie ma endingu, kurde. A gra się zapowiada mega.